Wiele z nas obecnie nie myśli jakoś przesadnie o swojej przyszłości, ale prędzej czy później może przyjdzie ten czas, w którym zostaniemy rodzicami. A jak rodzicami, to albo ojcem, albo matką. Ale jeśli ja miałbym być ojcem, to chcę być takim typowym ojcem. W tym filmie przedstawię typowe rzeczy, które robi każdy ojciec. Zapraszam do oglądania. Jako pierwszy chciałbym tutaj umieścić taki klasyczek. Wyobraźcie sobie, jest sobota, wasz ojciec jest w ogródku i coś robi i nagle słyszycie to. Biegniecie zobaczyć, kto zawahał się zadzwonić do waszego ojca, a tam to. Wtedy już wiecie, że nie możecie zawieść swojego ojca, wrzucacie szósty bieg i biegniecie wręczyć ojcu telefon. Numer drugi będzie kontynuacją poprzedniego numeru. Powiedzmy, że udało wam się wręczyć telefon, ojciec odbiera i zamiast rozmawiać jak normalny człowiek, ten zaczyna wydzierać się, jak gdyby Marek Kafelki co najmniej nie miał uszu. Trzecią rzeczą, którą wymienię, będzie poniekąd dowód na to, że nie każdy powinien posiadać telefon. Pomyślcie tylko, ile razy wasz ojciec wbił do waszego pokoju z pytaniem, co ja mam tu kliknąć albo jak to wyłączyć. Poza tym te telefony zawsze mają czcionkę pięćdziesiąt, a głośność jest ustawiona na fulla. Przedostatnią rzeczą w tym filmie będzie szósty zmysł. Chodzi mi tu o słynne nie wyłączaj telewizora, patrzę, podczas gdy wasz ojciec ewidentnie śpi. W tym zestawieniu nie mogło oczywiście zabraknąć niepomijalnych sidequestów. Macie wolne, chcecie się wyspać, odpocząć, a tu ni stąd, ni zowąd macie zbiórkę w garażu przy minus dziesięciu stopniach o szóstej rano. Musisz mi pomóc, po czym podajesz śrubokręty. Oczywiście to też robisz źle. To by było na tyle, mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać w komentarzu, czy wasi ojcowie też tak robią. Miłego dnia, sayonara.